O tym, że święty Franciszek był niekonwencjonalny w swoim zachowaniu, to już zdążyliśmy się przekonać. Ale to, w jaki sposób niekiedy odczytywał wolę Bożą, to nas może zdumiewać. Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Święty Franciszek nieustannie nas zaskakuje. Kiedy przygotowywałem ten dzisiejszy odcinek, to dzisiejsze nasze spotkanie, Słowo na dobranoc, i przeczytałem fragment z kwiatków świętego Franciszka, no, byłem, można powiedzieć, zdumiony. No, wydawało, wydawałoby się, że, że święty Franciszek, no, człowiek głębokiej wiary, głębokiej relacji z Panem Bogiem, głębokiej modlitwy, kiedy będzie próbował odczytać wolę Bożą, będzie się też posługiwał jakimiś wyjątkowymi metodami, jakiejś medytacji, nie wiem, szukania, odczytywania znaków, które Pan Bóg miałby zostawić, by, by właśnie Jego wolę odczytać. <laughs> Okazuje się, i tutaj właśnie po raz kolejny Franciszek nas zaskakuje, że on to robił w sposób bardzo prosty. W bardzo prosty, wydawałoby się w sposób banalny, dla niektórych zaskakujący, a może dla niektórych nawet śmieszny. Jak odczytywał wolę święty Franciszek? O tym dzisiaj fragment, króciutki fragment z kwiatków świętego Franciszka. Serdecznie zapraszam. Kiedy pewnego dnia święty Franciszek wędrował z bratem Maciejem, jego towarzysz szedł nieco z przodu. Dotarwszy do rozstajów, skąd wiodły trzy drogi, do Florencji, Sieny i Arezzo, brat Maciej powiedział: Ojcze, którędy mamy iść? Święty Franciszek odpowiedział: Którędy Bóg zechce. Na to brat Maciej: A jak poznamy wolę Bożą? Odpowiedział święty Franciszek: Po znaku, który ci pokażę. Przez wzgląd na święte posłuszeństwo rozkazuję ci, abyś stojąc na rozstaju, tam gdzie stoisz, obracał się w koło, tak jak to robią dzieci, i nie przestawał, dopóki ci nie powiem. Brat Maciej zaczął więc obracać się w koło. A tak się obracał, że wskutek zawrotów głowy kilkakrotnie upadł na ziemię. Ale ponieważ święty Franciszek nie nakazywał mu przestać, a on chciał być mu posłuszny we wszystkim, wstawał i zaczynał od nowa. Wreszcie, kiedy obracał się już bardzo szybko, Franciszek powiedział: Stój i nie ruszaj się.
Ten stanął, a święty Franciszek zapytał, w którą stronę jesteś zwrócony twarzą? Brat Maciej odpowiedział, w stronę Sieny. A święty Franciszek na to, oto droga, którą Bóg chce, abyśmy poszli. Idąc dalej, brat Maciej nie mógł się nadziwić, że Franciszek kazał mu zachowywać się tak dziecinnie i to przy świeckich, którzy przechodzili w pobliżu. Przez szacunek jednak nie śmiał świętemu ojcu nic powiedzieć. Kiedy zbliżyli się do Sieny, na wieść o przybyciu świętego Franciszka mieszkańcy wyszli mu naprzeciw i z pobożności zanieśli na rękach jego i jego towarzysza aż do pałacu biskupa. W tym samym czasie kilku mieszkańców Sieny walczyło ze sobą, a dwóch już nawet zginęło. Dotarłszy na miejsce, Franciszek przemówił do nich tak pobożnie i z taką świętością, że zaprowadził pośród nich pokój, jedność i zgodę. Wiele osób pyta, jak rozpoznawać wolę Bożą. I czasami oczekujemy jakichś nadzwyczajnych znaków, jakichś nadzwyczajnych wydarzeń, a czasami po prostu trzeba posłuchać drugiego człowieka, bo Bóg przemawia też przez drugiego człowieka, Bóg przemawia przez różne sytuacje. I pewnie tak jest, że gdyby, gdyby na przykład przyleciał do nas anioł, prawda, i oznajmił nam i powiedział: bracie Franciszku Chodkowski, Bóg chce, żebyś zrobił to czy tamto. Bym powiedział: o, Bóg mi objawił swoją wolę. Ale kiedy przyjdzie do mnie przełożony i powie: bracie Franciszku, pojedziesz tam i tam, albo zrobisz to i to, no to mówię, no nie wiem, bo ja mam inne zajęcia. Rozumiecie? A przecież wola Boża objawia się przez drugiego człowieka, przez moich przełożonych, przez, przez moją rodzinę, przez współmałżonka, przez moje dzieci. Oczywiście tutaj trzeba też pewnego rozeznania, to, to wiadomo, że jeżeli ktoś mnie zachęca do czegoś złego, no to, no to nie wypełnia, nie wypełniam tego, tu nie ma wątpliwości, tak? Ale czasami trzeba otworzyć swoje serce, otworzyć swój umysł na to, co Bóg chce mi powiedzieć przez różne wydarzenia. I znowu powiem, jeżeli są to jakieś ważne sprawy, ważne decyzje dotyczące ważnych życiowych spraw, no to, no to tak, to trzeba pewnego rozeznania, czasami może trzeba porozmawiać ze spowiednikiem, zapytać inne osoby i tak dalej. Rozumiemy, o co chodzi, tak? Ale trzeba mieć taką wrażliwość na to, co się dzieje wokół mnie i, i nie oczekiwać od Boga jakichś nadzwyczajnych sytuacji, które, które miałyby mi pokazać, co mam czynić. Ja czasami tak żartobliwie mówię, żartobliwie i nie żartobliwie.
Bo my zastanawiamy się czasami, jak postępować, co robić, jak się zachować. Ja mówię, ale słuchajcie, wszystko jest napisane już w, w Piśmie Świętym, w Słowie Bożym, już wszystko zostało nam objawione. Kiedy się gniewasz, przebaczaj, tak? Kiedy czegoś potrzebujesz, poproś. W relacjach do drugiego człowieka kieruj się miłością. Głodnego nakarmić, spragnionego napoić, tak? Nagiego przyodziać. Byłem w podróży, przyjęliście mnie i tak dalej, i tak dalej. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. A więc yy, można powiedzieć, że, że pewien, pewien system naszych zachowań, naszych postaw, który, według którego mamy żyć, który mamy się kierować, on już jest opisany. Nie kradnij, nie cudzołóż, prawda, nie kłam, nie mów fałszywego świadectwa, czcij ojca. I to, to wszystko jest opisane. To wszystko jest opisane. Kiedy, kiedy ja komuś mówię, słuchaj, a, a co mówi Słowo Boże na tę sytuację, w której ty jesteś? No, Słowo Boże mówi, że mam przebaczyć. No to przebacz, ale... I my, i my mnóstwo ale zaczynamy znajdować, byleby tego Słowa Bożego, tej woli Bożej nie zrealizować w swoim życiu. Rozumiem, rozumiemy się? A gdyby, gdyby coś nadzwyczajnego przyszło, prawda? Gdyby, nie wiem, papież do mnie list napisał, tak? I w tym liście napisał, bracie Franciszku, proszę zrobić to i to, to bym powiedział, tak, to, to się zgadzam, chociaż może bym powiedział, ale co papież wie o moim życiu w Toruniu? <laughs> Rozumiemy, zawsze znajdziemy jakieś, jakieś usprawiedliwienie, byleby, byleby tej woli Bożej, która nam się objawia w Słowie Bożym, w drugim człowieku, w jego potrzebach, w jego, w jego, w jego prośbach. Nie, nie zawsze chcemy, nie zawsze chcemy to do siebie dopuścić. Tak? A, Fra- a Franciszek, no widzimy, <laughs> bardzo, bardzo prosty, bardzo banalny, wydawałoby się dziecinny sposób odczytywania woli Bożej. Nie zachęcam oczywiście, nie namawiam, żeby w ten sposób odczytywać wolę Bożą, by postawić sobie różne, różne możliwości wyboru i kręcić się tak długo, aż padnę. <laughs> To nie o to chodzi, tak? Tu chodzi o pewne zaufanie Panu Bogu, o to, że, że Bóg może do nas przemawiać również w zwykłych, prostych gestach. I pewno istotą tego, co się wydarzyło, było nie to, że przyjęli tam Franciszka, mieszkańcy Sieny, że na, na rękach go zanieśli do pałacu biskupa, ale to, że on potem spotkał się z tymi ludźmi zwaśnionymi i to, że on tam wprowadził pokój. To było celem jego podróży. Tam, po to go Bóg tam posłał. Nie? Bo można byłoby zadać pytanie, no po co mnie tam, Panie Boże, po coś mnie tu posłał? Co, żeby mnie na rękach nosili? Nie o to chodziło. Nie o to chodziło. Franciszek potem się dowiedział, po co, po co tam poszedł. Potem się dowiedział, że są tam zwaśnieni, zwaśnione rody, są zwaśnieni ludzie. Po to tam poszedł, po to tam Bóg go posłał, żeby on tych ludzi pojednał, żeby, żeby była zgoda. O tym dowiedział się później. My czasami też na początku, kiedy idziemy za Słowem Bożym, kiedy staramy się je wypełnić, zadajemy sobie pytanie, no ale po co mnie tutaj Pan Bóg posłał, prawda? Po co, po co, po co mam tutaj posługiwać? Po co, po co ten człowiek? Po co to spotkanie? Po co ta rozmowa?
Czasami o owocach tych, tych spotkań, czasami o owocach tego, czego, czego Bóg od nas oczekuje, dowiadujemy się później. I czasami też później dowiadujemy się o celu, w jakim to czy tamto wydarzenie miało miejsce. I czasami, a może i zawsze, trzeba na to później się zgodzić. Sens pewnych wydarzeń rozumiemy nie wtedy, kiedy one się dzieją, ale wtedy, kiedy Bóg nam pozwoli je zrozumieć. I na to się też trzeba zgodzić. Na to się też trzeba zgodzić. Dobrze, moi drodzy, wszystkiego dobrego życzę. Spokojnej, dobrej nocy. A jaki jest sens naszych spotkań? Pewno się dowiemy za jakiś czas. Kiedy? Pan Bóg wie. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.